Witam Was na kanale Bart Simpson. Dzisiaj e, chciałem trochę porozmawiać na temat e, Agility Carry e, transportowe, e, które właśnie widzicie. E, wczoraj przejechało sobie spokojnie trasę sto sześćdziesiąt kilometrów. W tej chwili jest przejechane, tak jak e, tutaj widzicie, sześć tysięcy sto jeden kilometrów. Dzisiaj tak trochę wieczorową aurą. E, trasa rzeczywiście została pokonana tradycyjnie, bezawaryjnie, natomiast spalanie wyszło mi dość spore, bo na sto sześćdziesiąt kilometrów wychodzi dwa i siedem litra. Natomiast podczas trasy, żeby go tak mocno nie piłować, od czasu do czasu gaz był odpuszczany i ponownie było przyspieszane. Być może to po prostu wpłynęło na wynik. Poprzednia trasa sto pięćdziesiąt kilometrów i wynik wyszedł dwa i trzy litry, trzy litra spalanie. Tutaj, jeżeli chodzi o pewne rzeczy, które jeszcze wykryłem, zobaczcie, też jest fajna sprawa, on stoi teraz na stopce bocznej i jest odpalony i działa, więc można sobie też, to jest bardzo fa- fajna rzecz, której bym w żaden sposób tutaj nie, nie eliminował. No, wszystko oczywiście działa, jest sprawny. Teraz się szykuje do takiego mini serwisu, czyli wymiany oleju, filtrów i regulacji zaworów. Natomiast bardzo dziękuję za wszystkie tutaj które, komentarze, które daliście pod, pod filmem i informacje, których ja się też pewne rzeczy dowiedziałem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o prędkość, bo to Was najbardziej tutaj interesuje, to powiem tak. Z wiadomości mechanika, u którego serwisuję tutaj ten, ten, ten skuter, wychodzi, że możliwości podniesienia prędkości są tylko i wyłącznie dwie. Pierwsza to zostajemy przy wtrysku, co jest najbardziej komfortowe, ale też sporo kosztuje, chociaż druga wersja nie jest dużo tańsza. Pierwsza wersja oczywiście też zakłada wymianę cylindra i wymianę komputera sterującego, dostosowanie go do większej pojemności i wtedy uzyskamy większą prędkość. Przy tych obecnych ustawieniach nie da się jechać szybciej niż czterdzieści pięć dosłownie kilometrów licznikowe. To jest po prostu zupełny V-max. Nic tutaj się nie da wycisnąć. Podobno nie da się tutaj nic zrobić przez dokładanie czegoś do wariatora, czy jakieś tam... Tutaj nie ma gaźnika, tak, jest na wtrysku, więc tutaj z gaźnikiem też nic nie, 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 zawoju, nie zawojujemy. Więc jedyną, druga możliwość jest rzeczywiście przerobienie go na gaźnik. Wtedy jest problem ze zbiornikiem, bo musimy tutaj wykombinować, jak ma wtedy być pobierane paliwo, gdyż w tej wersji, w tej chwili pompka to robi, tak, pompuje.
Więc to jeżeli chodzi o prędkość, to, to jestem w stanie tyle Wam tutaj pomóc. No niestety polskie przepisy są jakie są, to jest motorower i Kymco się bardzo do tego, że tak powiem, w tej wersji przygotował, że jest to bardzo mało opłacalne, żeby zdjąć. A poza tym powiem Wam tak, jeżeli kupicie sobie e, takie rozwiązanie typu zwiększenia prędkości poprzez komputer i wymienicie cylinder i komputer, to producent tych zamienników komputera, które dają Wam większą prędkość, nie daje gwarancji, że będzie efekt taki, że będziecie jeździli chociażby te sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc no i ryzyko, ryzyko. Natomiast powiem tak, no skuter w, w tych warunkach, tak jak teraz jest, sprawuje się bardzo dobrze i ja bym jednak w silniku wolał, wolał nie grzebać. Naprawdę wolałbym tutaj nic nie zmieniać. No coś za coś. Prędkość czterdzieści pięć na godzinę po mieście wystarcza. Natomiast jeżeli planujecie trasy, trzeba je bardzo dokładnie planować, robić postoje. No ale niestety, no wszystko praktycznie Was wyprzedza, oprócz praktycznie rowerzystów, chyba że są to kolarze, którzy Was spokojnie na pewno przy prędkości czterdziestu pięciu na godzinę wyprzedzą. Także to jest z mojej strony. No także mówię, ja bym się przyczepił tylko do tych lusterek, znaczy tutaj osoba, która nimi, która nim na co dzień kieruje, bo ja takich uwag aż tak nie zważam, można kupić nakładki i te nakładki tutaj sobie nałożyć i wtedy będzie podobno lepsza widoczność. To jest, to jest ta, ta kwestia. A druga sprawa, którą, na którą bym Wam zwrócił uwagę, to są opony. Ja bym opony wymienił na nieco po prostu droższą wersję. No jakoś się udaje na tych jeździć, ale powiem szczerze, że w przypadku, gdy robi się troszkę ślisko, to one są dość, dość niebezpieczne. Mało do jednej wywrotki już nie doszło, na, na, jak się zaczynała zima, więc ja bym jednak tutaj dołożył inną, inną parę kapci, tak na wszelki wypadek. Poza tym oczywiście wszystko, tak jak mówię, chodzi, chodzi jak marzenie. Bardzo mi się podobają te cykające, e, tutaj cykające prze, przełączniki kierunkowskazów. Kiedy przełączamy, mamy pewność, że wszystko, wszystko nam tutaj działa. Także jeżeli chodzi o mnie, to bardzo bym serdecznie polecał każdemu, komu prędkość czterdzieści pięć na godzinę po mieście nie jest straszna. Tak jak widzicie, sześć tysięcy kilometrów przejechane. To dla niego nie jest żadne wyzwanie, nawet po trasie wszystko jest w porządku, odpala. Czego nie można powiedzieć o Falconie sto dwadzieścia pięć, w którym już przepaliły się zawory przy siedmiu tysiącach kilometrów.
Hmm. A ten, widzicie, malutki skuter spokojnie daje radę przejechać sześć tysięcy kilometrów i ani razu z przyczyn awarii nie lądował w serwisie. Ani razu. Nie chcę oczywiście tutaj, że tak powiem, za bardzo tutaj sobie zapeszać, ale mówię tak jak jest. sześć tysięcy kilometrów. Oczywiście są przeglądy gwarancyjne, które trzeba wykonać. Następny jest chyba przy siedmiu tysiącach kilometrów. Więc jest zadbany, wszystko jest robione na czas i to się po prostu odwdzięcza. Ale marka Kymco też, jak widać, tutaj zobowiązuje. Także sezon wakacyjny się rozpoczyna. Dopiero wszystko, mam nadzieję, co dobrego przed nami. Jeżeli chodzi o Falcona, to wkrótce też wrzucę jakiś filmik, bo już zbliża się również ostatni już serwis u niego gwarancyjny, więc fajnie by było, żeby to, co miało się popsuć, to się popsuło, ale podejrzewam, że ciężka droga jeszcze przed nami. Natomiast Kymco, jak widać, pali, jeździ i nie ma z nim większego tutaj problemu. Na to, na tą chwilę to wszystko. Chciałem Was serdecznie pozdrowić. Życzę przyczepności, fajnych wrażeń z jazdy. Bądźcie ostrożni, uważajcie się na, na siebie na drogach. Lewa w górę i pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.